Mazowieckie Dni Rolnictwa w Płońsku to doskonała okazja do tego, by zobaczyć i sprawdzić, co słychać w branży. Mnóstwo wystawców prezentuje tu z jednej strony swoje wyroby naturalne, czyli na przykład pieczywo, ciasta, wędzone wędliny, kiełbasy, nalewki, a z drugiej strony prezentowane są choćby najnowsze maszyny rolnicze czy rośliny. Spośród dwustu pięćdziesięciu wystawców, którzy przyjechali dzisiaj do Płońska, ja muszę znaleźć tego jednego, z którym się umówiłam, czyli pana Krzysztofa, który zajmuje się tłoczeniem olei. Przejście przez cały teren tej imprezy zajęło nam bardzo dużo czasu, nie tylko ze względu na to, że to ogromny teren, ale również ze względu na to, że niezależnie od tego, przez jaką alejkę szliśmy, przedzieraliśmy się przez prawdziwy tłum. To jest bardzo popularna impreza. Pan Krzysztof, dzień dobry.
Witam serdecznie. Bardzo miło.
Nareszcie pana znaleźliśmy.
No niestety jest tak dużo gości, dużo klientów, że ciężko w tym tłumie nas odnaleźć.
Ale i pan jest rozchwytywany. Ja pana jeszcze jakiś czas temu widziałam na scenie, odbierał pan nagrodę z rąk ministra.
Tak, zgadza się, to było takie fajne wyróżnienie, bo nasz olej rydzowy z lnianki naszej dostał nagrodę za najlepszy produkt na targach.
O co w tym chodzi? No właśnie, gratulacje.
Także, że my w gospodarstwie mamy takie tradycyjne, rodzinne, że wszystko produkujemy, od pola do stołu, także te nasze produkty, nasze, nasze nasiona, co wyprodukujemy, przetłoczymy i później sprzedajemy. O, proszę zobaczyć, w takich buteleczkach.
No to zerknijmy.
A ja,
Każdy olej to inny kolor, inna konsystencja.
każdy kolor, inny smak, tak, tak, ale mieszkamy blisko Poświętnego, to jest tylko dwadzieścia kilometrów. Zapraszamy do gospodarstwa. Wtedy zobaczycie Państwo od podstaw pole, nasze tłoczenie. Zobaczycie, jak to wszystko w rzeczywistości wygląda, jak to później możemy pokazać, jak to się sprzedaje.
Wystarczyło nam przejechać dwadzieścia kilometrów, żeby znaleźć się w zupełnie innym miejscu. Pana królestwo jest bardzo piękne i widzę, że to nie tylko te oleje, o których rozmawialiśmy, ale także i koniki.
Jest to gospodarstwo wielopokoleniowe. Piąte pokolenie. Dziadek, rodzice, my, nasi dzieci i wnuczki. Znaczy, to jest gospodarstwo rodzinne, sto pięćdziesięciohektarowe. Zajmujemy się produkcją roślinno-zwierzęcą. Mamy rasę zachowawczą świnek rasy złotnicka biała. Do tego w gospodarstwie siejemy len, rzepak, z czego tłoczymy oleje. Olej lniany, olej rzepakowy, który sprzedajemy bezpośrednio z gospodarstwa. To w tej chwili jest, znajdujemy się w tłoczni.
Pokaże pan, jak to działa?
A proszę bardzo, proszę zobaczyć. Tak, tu zasypujemy nasiona lnu. Mogę nawet pokazać, jak to wygląda.
Nasiona, które są już oczyszczone. Yy, znaczy, tak, tak, proszę bardzo.
Można?
To jest bardzo dużo pracy, bo muszą być, nie może być żadnych pozostałości chwastów, ani jedynie co tylko plewka zostaje. Także te nasiona wrzucamy do, do naszej tłoczni i to jest...
Czyściutko.
<clears throat> I później te nasiona lecą w tą, w tą małą praskę. To jest taki mniej więcej przykład jak maszynka do mielenia mięsa. Tylko że z, tu z tyłu wychodzi sprasowany maków lniany lub ewentualnie rzepakowy, a tu z boku małe otworki wylatuje nasz olej.
To próbujemy oleju?
Próbujemy, to idziemy, zobaczymy jak, jak smakuje, jakie są walory smakowe. Proszę bardzo.
Okej.
Jesteśmy w tej chwili w sklepiku, gdzie klienci, którzy mogą u nas zakupić, ale nie tylko zakupić, ale spróbować te oleje. Proszę teraz spróbować. Mamy olej tak, z ostropestu,
Jakie właściwości?
albo, albo powiem,
Po kieliszku. I co, wszystko?
proszę po kieliszku. Nie, delikatnie.
A jaką dawkę można przyjąć, tak żeby też nie zrobić sobie krzywdy?
Nie, olej w zasadzie jest tak dobry, że łyżeczkę, dwie łyżeczki dziennie, dwie szkoły. Przed, na czczo albo później. To także i teraz proszę spróbować jak, tak, i powiedzieć, co to jest za olej.
Dobry z ostropestu. Z, z pierogami mi się kojarzy. Ostropest to to już nie jest. Len to też nie jest. Ym, no pan mi pokazywał wcześniej konopie, to może konopie.
Zgadza się.
Tak? O.
O, no to znaczy, że zna się pani.
<laughs> Na konopiach.
Dobrze, teraz co my jeszcze pokażemy. I ten, w tej chwili to jest hitem ten olej. Bardzo dużo, cały, oczyszcza cały organizm, niszczy pasożyty. Tylko że czuć właśnie.
Mm, bardzo wyjątkowy, bardzo. Mhm. Ostry.
Tak.
Ostry, intensywny. Mm, ciemny. Y, o, pan już mi tutaj podpowiada, to jest czarnuszka, tak myślałam, skoro oczyszcza cały organizm i rzeczywiście jest teraz wielki szał na czarnuszkę.
Tak. Tak. Jest, jest wielki szał i bardzo dużo dzieci, rodzice kupują dla dzieci, także oczyszcza, znaczy niszczy nam pasożyty w całym organizmie.
O, jaki mocny. Mhm. Nie tylko olejami człowiek żyje przecież. Miałby nam pan pokazać jeszcze, gdzie pan hoduje świnie.
Proszę, zapraszamy.
To ile pan ma świń?
Mamy dwadzieścia loch w cyklu zamkniętym, rasa zachowawcza złotnicka.
Mhm. Ale zachowawcza, czyli co?
Znaczy, rasa na odtworzenie polskiej rasy.
Aha.
Rasa z lat pięćdziesiątych, także to chodzi o to, żeby ta rasa przetrwała w Polsce, żeby klienci byli zadowoleni, że mają dobre miejsce.
Aha, mhm.
Oj, teraz stop! Tego nie powiedziałem, ale mamy zakaz wstępu każdej osoby do chlewni. Dlaczego? Dlatego, że choroby A S F, inne choroby, znaczy choroba A S F nie jest szkodliwa dla ludzi, ale jest szkodliwa dla zwierząt. Także tu jest ten problem, żebyśmy tę rasę zachowali, żeby ona bezpiecznie przetrwała na, na następne pokolenia.
Aha, mhm.
Widziałam już i tak bardzo dużo w Pana gospodarstwie. No, nie pozostaje mi nic innego niż pogratulować, podziękować za zaproszenie. To, co widziałam, robi ogromne wrażenie.
Słuchaj, to jest nasza pasja, to nasze życie, to my z tego żyjemy i staramy się, żeby to jak najlepiej nam wypadło i żeby te następne pokolenia, które rosną, też chciały przejąć tą pałeczkę.
Gratulacje, dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Po odwiedzinach w gospodarstwie u pana Krzysztofa postanowiliśmy wrócić jeszcze na Mazowieckie Dni Rolnictwa w Płońsku. W końcu jest jeszcze tyle do zobaczenia. Chodźcie z nami!
Znajdujemy się na polu doświadczalnym Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego Oddział Poświętne w Płońsku. Nasze pole to obszar około dwudziestu siedmiu hektarów. Na tej powierzchni uprawiamy główne gatunki roślin rolniczych. Tutaj, gdzie się znajdujemy, to są doświadczenia ścisłe, które prowadzimy przy współpracy z Centralnym Ośrodkiem Badania Odmian Roślin Uprawnych w Słupi Wielkiej. Te doświadczenia służą temu, aby móc opracować listę odmian zalecanych do uprawy na danym, w danym regionie, czyli w naszym przypadku w regionie Mazowsza.
Na tych dniach rolnictwa prezentowanych jest bardzo wiele maszyn, które służą szczególnie do pomocy. Pomocy rolnikom, żeby ich żmudna praca stała się choć troszkę lżejsza. Widzieliśmy wielką maszynę, która wyciągała kamienie z pola. Na czym polega jej zastosowanie?
Maszyna nazywa się Usaria i to jest takie, taka naprawdę bardzo pomocna maszyna, choć niestety bardzo kosztowna, ponieważ no, w zakamienionym polu, żebyśmy nie wiem co robili, to rośliny nam nie powschodzą, tak? Nie ma możliwości siewu.
Na tych dniach rolnictwa widziałam bardzo dużo sprzętu i y, aż zechciałam sama spróbować przejechać się jednym z tych ogromnych ciągników, y, ale nie spodziewałam się, że będę za kierownicą. Tylko teraz pytanie, y, czy w takim nowoczesnym sprzęcie, gdzie jest wygłuszenie, klimatyzacja, gdzie to wszystko już są standardy, jest y, taka możliwość, że ja rzeczywiście mogę prowadzić ten ciągnik?
No podstawą do tego wiadomo jest prawo jazdy kategorii B, jeśli chodzi o poruszanie się ciągnikiem, a reszta to już jest analogicznie, nie?
To proszę tłumaczyć, niech dzieje się magia.
Eee, wciskamy sprzęgło, czyli z tej strony już pomogę, wciskam sprzęgło, mamy rewers elektrohydrauliczny, damy go, dajemy go do przodu i ciągnik po opuszczaniu sprzęgła rusza.
Wciskam.
I powoli ruszamy sobie.
No i ruszamy.
Tak. W tym,
I rozumiem, że tutaj kierownicy już nie dotykam, on jedzie sam.
znaczy w tym momencie, gdyby mamy zapisaną e, drogę przejazdu tego ciągnika, bo jesteśmy, e, znaczy mamy tutaj powiedzmy ustalony już pokaz tego ciągnika, e, więc e, przez cały cykl drogi nie musimy nic e, załączać.
Mhm.
Ciągnik, e, w którym teraz siedzimy, jest wyposażony w nawigację Hydra System z kierownicą elektryczną o dokładności półtora centymetra.
Półtora centymetra i to właśnie dzięki tym precyzyjnym danym ciągnik dobrze wie, że teraz jesteśmy już w zasadzie z mojej perspektywy wjeżdżamy w drugie pole, ale on wie, że trzeba skręcić i właśnie się wyrabiamy. Robi to na mnie ogromne wrażenie. Co robi więc rolnik podczas takiej pracy?
Rolnik, jeśli mamy powiedzmy nagraną sekwencję, bądź przejazdy, bądź przygotowane wszystko, jeśli chodzi o nawigację, tak naprawdę służy tylko do kontroli, do obserwacji, czyli czy coś się nie włączy, tak, nadzoruje, można powiedzieć.
Nadzoruje. Powiedzieć, ile takim sprzętem możemy obsłużyć pola, to znaczy obrobimy jaki teren na przykład w godzinkę.
Nie? W tym momencie z tyłu mamy opryskiwacz, który ma szerokość dwadzieścia cztery metry, więc tak naprawdę przy prędkości dziesięć na godzinę e, potrafi nam e, w godzinę obrobić dwadzieścia cztery hektary.
Bo zaraz pokażemy, jak się rozkładają te skrzydła, no wtedy ten cały sprzęt robi bardzo duże wrażenie. Ile taka przyjemność kosztuje?
E, jeśli chodzi o ciągniki, no to zaczynają się ceny od czterystu tysięcy netto. Jeśli chodzi o dedykowany opryskiwacz, ceny mniej więcej plus minus zaczynają się od trzystu tysięcy netto.
Robotyzacja, automatyzacja i nowoczesne technologie. Te słowa coraz częściej używane są w kontekście rolnictwa. Dowodów na to, że rolnicy mają mnóstwo możliwości, by rozwijać swoje gospodarstwa, dostarczyły Mazowieckie Dni Rolnictwa w Płońsku. Zresztą jeden z takich dowodów widzą Państwo sami.